Bo pamiętać trzeba, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku finansowanie kształcenia specjalnego, a właściwie finansowanie realizacji orzeczeń o potrzebie kształcenia specjalnego uzależniono od liczby godzin wsparcia. Co więcej, trzeba też pamiętać o tym, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ta zasada została również rozciągnięta na oddziały integracyjne. Także tutaj trzeba w szczególności na to zwrócić uwagę przy weryfikowaniu danych raportowych. Co do nauczycieli, no to oczywiście błędy podstawowe, kardynalne, najczęstsze i takie, które się powtarzają, to jest, są oczywiście błędy w zakresie podstawy prawnej, jeżeli chodzi o umowy nauczycielskie. Myślę, że tak około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, jeżeli chodzi o umowy, są one wprowadzane błędnie. To skutkuje tym, że w razie zidentyfikowania takiego błędu, no, użytkownik zobowiązany jest do usunięcia całej umowy i wprowadzenia jej na nowo, no co oczywiście generuje problemy w zakresie czasowym przede wszystkim.